Siemanko wszystkim, jesteśmy na Włodarzu w okolicy Żabnika z Andrzejem. Mamy piękną zimę. Jest zimno, no bo jest w końcu zima, a my sobie wylądowaliśmy w terenie i jest fajnie. W takiej scenerii jesteśmy. Na wizji będziesz.
To ja?
No a jak?
Cholera, mówiłem.
No co, wbijamy. Szaga to szaga, panie, nie? Dla nas nie ma rzeczy niemożliwych. Kikola tutaj brakuje. Kikuś, pozdrawiamy cię. Oczywiście z Włodka. No. Że taki mamy klimat zimowy w lesie, w środku lasu. Jest fajnie. Jest fajnie. Chciałem obczaić żabnik od góry. Andrzej ma tam jakiś fajny temat i pomysł. A my jesteśmy w takiej oto scenerii. Ho. Żabnik z góry. Ale jest kawał, kawał skarpy. No. Nieźle to wszystko wygląda. Ho. Dziura. Andrzej z kanału Znaki tam sobie pomyka ze swoimi różdżkami. O, wow, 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 wow. Dostałem w ogóle dzisiaj bardzo fajne buty od Andrzeja. Eee, za co oczywiście jestem mu bardzo wdzięczny. Także Andrzeju, na wizji ci jeszcze raz dziękuję za fajne buty.
Co tam to masz?
Tam jest fajna dziura w ogóle, fajne zagłębienie jest.
Zobacz, tu, tu, tu ma, widzisz te ślady?
No.
Przed chwilą tu miałem sygnał.
Aha.
Zobaczymy, czy... O właśnie, zobacz, nagraj to i zobaczymy, czy, czy, czy sygnał się powtórzy, ok?
Tak, nagram, nagram, Andrzeju. Tak, jasne.
Daj.
O.
No tak, i różdżki skręciły w prawo.
Taki sygnał. O co? Tak, o co biega? Bo tam jest wykrot, gdzie wypływa woda, ale tam w ogóle nic się nie dzieje, jeżeli chodzi o różdżki, nie?
Tak, ja wam pokażę ten wykrot. Aha, no ale jest ten wykrot, z którego wypływa woda obok żabnika. Ja wam to pokażę, żeby nie było, że tutaj jakaś ściema leci. Jest wykrot, a tam na dole sobie płynie woda. Także w takim miejscu. Chodź ci pokażę dziurę, tutaj jest taki w ogóle fajny wykrocik. Zaraz sobie to zróżdżkujesz.
No to jest dookoła tego żabnika. I to pokazać, zobaczyć, co się dzieje.
No dobra.
Bo to, co widzimy, że coś jest gdzieś tam wybranie jakieś, to nie znaczy, że jest, że coś się dzieje, tak?
Tu masz taką fajną dziurę, Andrzej.
Tylko ja muszę patrzeć pod nogi, żeby dobrze przejść, wiesz?
A, babciu z kanału Gdyby. Pozdrawiamy ciebie, twojego tatę.
To po lewo, tak? Tu?
Tak, tutaj masz, zobacz jaką masz dziurę.
No widzę. Dobra, ja to widzę.
Taka trochę dziwna.
Sama dziura.
Żebyś tam nie wpadł.
Coś to gleba.
Coś tutaj.
Próbuję.
No dobra. Lecimy sobie dalej. A, Pieronie Bytomski, pozdróweczki. <clears throat> Dla ciebie. Tu mamy ciekawe wypuszczenie nad Żabnikiem. Zobaczcie sobie sami. Teren poryty, a tu jest płaściutko. Także coś tutaj na pewno stało. Nie ma opcji. Zresztą tu się dużo działo w czasie drugiej wojny światowej i zresztą kto się interesuje, to wie o tym wszystkim. No jest kawał zbocza. Ale wypłaszczenie dosyć długie. Tam jest następne wypłaszczenie. Poniżej. Teraz fajnie widać, idealna pora na takie eskapady, bo nie ma bujnej zieleni. Bo latem to tak wiadomo, bardzo fajnie, bo jest ciepło. O, a tu jest na dole żabnik. Że pozdrawiamy z terenu wszystkich oglądających. Andrzej tam idzie ze swoimi różdżkami. I u góry też. Nie, u góry jest chyba droga, jak się nie mylę.
Wezwanie.
Powiem wam, że fajnie tak do lasu się wbić w środku zimy. Świeże powietrze, pogoda dopisuje. Szkoda, że drona nie mam, no ale tak wyszło, że sobie pomykamy z Andrzejem po terenie. Jest fajnie.
No ale to
Jest fajnie. Ty, ale powiem ci, jest kawał góry.
tu jest, jest. Tam tylko mury i dziury, tak?
Ale to, a, bo ty chcesz cały...
Tylko że dziwne, bo zero wskazań, że tak powiem, yy, drutów.
Że cokolwiek jest.
Tak, a
Obeszliśmy to praktycznie całe w koło.
tak, a, a na samym początku było wskazanie, zachowanie drutów, różnych.
Ale tu zobacz, jakie fajne wypuszczenia są. Znaczy generalnie to nad tym, tutaj. Nie wiem, czy tam ciut powyżej jest droga, nie jestem pewien, nie będę ściemniał, ale... O. No i widzisz, patrz.
Mhm.
Masz wypływ wody, kolejny.
Ja się spodziewałem, że w tym terenie to będzie po prostu yy, tam coś, nie?
No. Też się ładnie woda sączy. O. I tam jest, są betonowe worki, jak dobrze widzę. I idę wam tu pokażę. Z zimowej perspektywy. Bardzo fajne miejsce, kurczę. Powiem wam, że z wszystkich tych kompleksów tutaj w Riese, to Wlodarz na mnie robi naprawdę największe wrażenie. I zaraz wam pokażę te skamieniałe. O, tu jest bagienko. Kurczę. Nie, bo wpadnę i będzie tak, jak była akcja z Kikiem. Kikuś, jak oglądasz, pamiętasz akcję w środku góry? Bo to po jaja. Fajnie było. Tak, to jest betonowa aleja, czyli u góry jest droga, dobrze. Mówiłem, ale wam to pokażę. Jak już jestem, to... A czemu by nie? Także... Riese zimą. Riese zimą. Fajny dzień z Andrzejem. W terenie. Ha. Powiem wam, fajne buty dostałem od Andrzeja. Kurde. Nie wiem, a zaraz wam może pokażę. Fajne buciory. Ha. No macie betony. Słynna aleja betonowa. O kurczę. Słyszycie to, jak to drzewo piszczy?
Wow. Powiem wam, aż mnie ciary przeszły. Aż mi... Wow. Powiem wam, nieswojo się poczułem. Nieźle.